Cieszę się ogromnie, że zostałem zaproszony do udziału w konkursie fotograficznym. Obejrzałem wszystkie zdjęcia. Będę mógł je również gościć u siebie w galerii. Wśród zdjęć wiele podobało mi się. Fotografie niektóre były jakby pojedynczymi dziełami, inne były, poka- były pokazane w seriach. Wiele z tych prac zwróciło moją uwagę. Niektóre może wspomnę, takie cykle z Jawy, jawajskie, cykle inne z billboardami, inne cykle z origami, cykle z portfelem. Trudno było dokonać wyboru najlep- najlepszej pracy. Oczywiście, tak jak zebraliśmy się w gronie jurorów, mieliśmy jakby różne spojrzenie na tę pracę. Wybraliśmy, no takie było nasze zadanie, jedną. Tą pracą była jedna z fotografii z cyklu Los Emeryta. Nie wybraliśmy całego, całej serii zdjęć, całego cyklu, tylko jedną z tych prac. Praca jakby troszkę nie koresponduje z tytułem, ale wydaje nam się, że jej charakter, poetyka, pewna lekkość, zwiewność przyciąga uwagę i myślę, że to była jakby taka podstawowa jej cecha, która skłoniła nas do nagrodzenia tej pracy. Ale wydaje nam się, że jakby sukcesem całego tego konkursu jest to, że wiele osób zainteresowało się udziałem w tym konkursie i że tak wiele prac napłynęło i że w dyskusjach i internetowych, i dyskusjach pozainternetowych zdjęcia wzbudziły różne rozmowy, dyskusje, niektóre nawet takie dość kontrowersyjne. Ale moment, kiedy właśnie dzieło sztuki, w tym fotografia, wzbudza emocje, jest tym momentem ważnym i wydaje mi się, że jest to sukces już tego konkursu.